Cześć!
Cześć.
Za oknem jesień, więc nagramy dzisiaj dla Was zupę krem z dyni pieczoną w piekarniku.
To znaczy, ty mnie nauczysz ją robić.
Ja nauczę Ciebie.
Dobra, no to od czego zaczynamy?
<laughs> Najpierw przygotuj sobie brytwankę
O nie.
i papier,
Dobra, brytwanka jest. Papier jest, to co, nożyczki jakieś, nie?
nożyczki,
Dobra. Co dopasować?
w drugą stronę,
Aha, okej.
bo jak wyciekną wszystkie soki z warzyw, trzeba je też wykorzystać do zupy i wlać je razem z warzywami.
Tyle wystarczy? Dobra, jedna rzecz z głowy.
I teraz, żeby łatwiej dopasować papier do brytwanki, lepiej jest zmiąć papier, zmiąć,
No ale jak? Przecież dopasuję sobie tak, nie? Zmiąć? Dobra, no i?
rozłożyć i dopasować do brytwanki.
Okej. A. Znacznie lepiej.
Jak jest zmięty, to lepiej się dopasowuje.
No widzisz.
Taki mały trik dla ułatwienia.
No chociaż powiedz.
Tu sobie połóż brytwankę. Się pod ręką.
Dobra, i co teraz?
Zacznijmy od wydrążenia dyni.
Dobra, no ale ja muszę chyba obrać, nie?
Nie, na zupę i w ogóle na wszystkie przetwory, które chcecie zrobić z dyni Hokkaido, nie trzeba obierać dyni, bo dynia Hokkaido jest o tyle wdzięczna, że można ją jeść ze skórką.
Czemu?
Najpierw obcinamy końcówki, bo je wyrzucamy.
A, dobra. Okej. Co, na pół?
Na pół.
Nie idzie łatwo, ale okej. Dobra, aha, łyżka, tak?
Teraz trzeba dynię wydrążyć, tak, trzeba teraz tę dynię wydrążyć łyżką.
No dobra. No to lecimy z tym.
Trzeba wszystkie takie nici z dyni powyciągać, bo ona potem będzie się tak ciągnąć i zakręcać przy blendowaniu.
A, to jeszcze będziemy blendować.
Na koniec po pieczeniu i po ugotowaniu, tak. Będzie ona blendowana.
No to co teraz?
Najpierw pokrój ziemniaki.
Dobra.
Wrzuć je dosyć płasko na dno.
A jak pokroić? Jak bardzo? Drobno?
Na pół, wzdłuż na pół.
Okej.
I teraz w plasterki. Nie, nie w tę stronę, w drugą stronę.
A, tak. A, pojedynczo.
Takie, no, takiej grubości mniej więcej plasterki kroimy. Tak w miarę płasko na całym dnie układamy ziemniaki, żeby się dobrze piekły.
Dobra. Co dalej?
Dalej marchewka, pietruszka.
A, jeszcze to.
Mamy tu właśnie marchewkę, dwie marchewki, pietruszka, seler, korzeń.
A marchewkę jak? Po prostu też ćwiartki?
No nie, marchewkę wzdłuż. Na pół sobie przekrój i wzdłuż. Uważaj na palce.
Na pół tylko?
Na pół i potem znowu będziesz przecinał.
Aha, i potem znowu tak jak wcześniej.
Tak.
Dobra.
Nie. <laughs> Zrób paski.
A, paski. Ok.
Tak, lepiej się piecze.
Szybciej. Tak? Wystarczy?
Mhm.
Dobra.
Wystarczą dwa ziemniaki na całą taką średniej wielkości dynię Hokkaido, dlatego że chyba że chcecie bardzo gęstą zupę. Jak chcecie rzadszą zupę, to lepiej mniej ziemniaków. Dwa takie większe, trzy mniejsze. Możecie wykorzystać również dynię piżmową i każdą inną, prawda? Tylko że musicie je wtedy ołupić ze skórki.
Dobra, co dalej?
Pietruszka.
Tak samo?
Dokładnie tak samo.
Czyli na pół. A najpierw na pół.
Czy każdy może sobie kroić jak chce. Jak wolicie w pasterki, w połóweczki, możecie połóweczki, pasterki.
Ale jak już masz jakieś swoje doświadczenie, to z niego skorzystam. Dobra. Jedzie?
Teraz seler, tak. Selera bardzo podobny.
A seler jak?
Seler, korzeń. Seler, tego selera dodamy do <clears throat> cieńsze plastry.
A, korzeń, dobra. A to tak, co tak? Paseczki czy?
I potem w paski pokroimy.
Dobra.
Dokładnie tak jak marchewkę, pietruszkę. Albo plasterki, jak wolicie.
A po co w ogóle do piekarnika wszystko, tak?
Dlatego, że zupa lepiej smakuje, więcej aromatu nabiera, kiedy warzywa są przepieczone. Jeżeli nie macie piekarnika, można to zrobić na patelni. Nigdy nie próbowałam, ale trzeba było wtedy bardzo mocno je spiec, żeby ten aromat.
A nie można ugotować po prostu?
Ugotowane będą słodsze. Ugotowana zupa z ugotowanych tych wszystkich warzyw będzie na pewno słodsza, trzeba będzie dużo więcej dodać soli, pieprzu, to bardziej się przygryzie.
No ale komuś to nie przeszkadza, to...
Jeżeli komuś nie przeszkadza słodka zupa, to można.
Dobra.
Ja jednak w zupy krem raczej staram się piec.
Weź. Ale to pewnie lepszy będzie aromat, jak będzie
Tak, jak jest podpieczone i te ranty są zarumienione, cebulka, czosnek.
pieczone. Dobra, o nie, cebula. No świetnie, jak ją pokroić?
Najpierw weź czosnek, bo czosnek jak jest na wierzchu, czosnek trzeba gdzieś dać na środku albo do środka dyni.
Czosnek, dobra. <laughs> I jak go kroić? Plasterki małe?
Drobno, może mogą być plasterki, albo takie większe kawałki, bo on i tak pójdzie do zblendowania.
Po prostu? A.
Więc mogą być większe kawałki, byle po prostu wyszedł z niego cały aromat. Ale lepiej nie zostawiać go na samym wierzchu, tylko przykryć jakimś innym warzywem, dlatego że jak czosnek będzie spieczony, to zrobi się gorzki.
Okej.
Tak. Teraz jedną cebulę.
Najgorzej. Jak? Na pół chyba. Tak?
Na pół.
Tak, dobra.
Wykrój tę twardą część. Uważaj na ręce.
Ale tasak. Dobra, i co teraz?
I w plasterki.
A, plasterki to jeszcze przeżyjemy.
O, świetnie. Zaraz będziemy płakać.
Może nie będzie tak źle.
No by.
Ja nieraz płaczę. Trzeba pokroić 4 cebule na raz.
Ale nie przeze mnie.
<laughs>
<laughs> Dobra, mi się już w nosie kręci.
Ok. Teraz dynię. Przekrójmy ją na pół, tak żeby zostały łódki mimo wszystko.
O, że ona twarda.
Żeby cały przy pieczeniu będzie się z niej wydzielał sok.
I co mam teraz robić?
I teraz taką dynię ponacinaj w środku, tylko nie poprzecinaj ją na wylot.
Aha.
Ona się wtedy szybciej upiecze, jak będzie tak lekko ponacinana.
Ale tak po prostu wcinać.
Tak, tak, możesz tylko dzióbkiem po prostu noża, będzie łatwiej.
Aha. Że sobie zaraz się pewnie przetnę.
I tyle wystarczy, taką głębokość, lekko, żeby jej nie przebić na wylot, żeby ten woda, która się wydzieli, ten sok z tej dyni, który się wydzieli, żeby on został w niej, wtedy przełożycie to całą do zupy, nie wyleje Wam się na brytwankę.
Tak? Aha, dobra. O, bosko. Jest, ja się zaraz przetnę.
Jak się przerwie, złamie, to nic, po prostu przelejecie z brytwanki do garczka, tak.
Dobra, git. Tak, może być? Dobrze, przeżyłem moje palce, to dobrze.
Przykryjemy tutaj ten czosnek, żeby on się nie spiekł nam, żeby nie był gorzki.
Dobra. Dobra, będzie? Pani zadowolona?
Będzie. Tak, następną.
No to git. Druga? Jest.
Tak, całą dynię wykorzystujemy. Robimy zupę na 2 dni dla czteroosobowej rodziny.
No właśnie, to jest ważne. Dla czterech, dwóch dorosłych, dwóch dzieci. Dwójki dzieci.
Ta zupa będzie tak na 2 dni. A jeżeli chcecie, nie, na 2 osoby, wystarczy Wam z połówki dyni, z połowy tych składników mniej więcej, tak? Wtedy będziecie mieć na jeden dzień, a ewentualnie na 2 dni. Na 2 dni dla dwójki osób, tak. Na 2 dni dla dwójki osób. Albo na jeden dzień dla czwórki, tak?
Jest.
A połówkę dyni możecie wykorzystać na inne wypieki, na przykład jakieś ciasto, ciastka.
Dobra.
Okej, wszystko.
Wszystko? A to?
To będzie do rosołku, który będzie robiony pod tą zupę.
No okej.
Okej, dobra.
To co teraz?
To teraz to pójdzie nam do piekarnika na około 40 minut w 210 stopni, ale najpierw musimy to wszystko polać oliwą.
Ale jaki tryb?
Proszę bardzo, psikaj oliwą.
No dobra, ale tak po wierzchu?
Po wierzchu, po wszystkim.
O, jest już.
Albo polać. Ja mam akurat psikadełko, więc psikamy.
Bardzo dużo?
Tak, żeby mniej więcej było wszystko mokre. Ok, wystarczy, no, żeby się dobrze podpiekło. Mamy sól i mamy pieprz.
O nie, najgorzej. Nie lubię przyprawiać. Jak?
Robimy to na oko. Po prostu po całości posypujemy.
O, najgorzej na oko.
Po całości posypujemy. To są bardzo słodkie warzywa, bardzo słodkie.
Dobra, czyli jak, tak? Patrz, bo żebym nie przesolił.
Tak. Dobrze jest. Ok, no.
Tak. Dobra, już?
Wystarczy, tak.
Super.
Czego teraz nie dosolicie i nie dopieprzycie? Zrobicie to później już w garczku.
A pieprz?
W garczku, w garnku, zależy jak to mówi.
Tak?
Wystarczy, tak.
Dobra.
Ok. I teraz to wszystko idzie na około 40 minut, tak żeby się te marchewki, ziemniaki i ranty dyni zaczęły mocno rumienić. Nawet żeby były lekko brązowe, czarne wręcz. I tyle. To idzie do piekarnika, ale
Dobra, to do piekarnika, ale jaki tryb?
termoobieg.
Najlepiej. Dobra.
Termoobieg, dlatego że tutaj muszą te warzywa wszystkie dookoła się opiec.
Ile stopni jeszcze raz?
210 stopni, termoobieg, około 40 minut. Warzywa pieką się już w piekarniku, więc teraz możemy przystąpić do przygotowania takiego rosołku, wywarku pod te warzywa. Można też zrobić tą zupę z samą wodą, jeżeli ktoś woli, nie chce na mięsnym wywarze.
Okej. Czyli wege.
Wege dokładnie. Można zrobić po prostu same warzywa do gara, co później będziemy pokazywać. My dodamy je po prostu do rosołu. Jeżeli chodzi o taki rosołek pod zupy krem, ja zazwyczaj kupuję wtedy udko, ćwiartka?
Ćwiartka.
Ćwiartka. <laughs> Ćwiartkę po prostu w sklepie. Ćwiartkę do gara.
Dobra.
Ćwiartkę do gara, po prostu. Weźmiemy to.
Okej.
Cebulkę. Cebula jak do każdego rosołu. Ja opalam, bo mamy akurat kuchenkę gazową, więc opalam ją bezpośrednio na palniku. Kładę tą cebulę na włączony kuchenkę. O, włączam tak i opalam ją tak. Ale jeżeli nie macie kuchenki gazowej, tylko indukcję, albo nie chcecie brudzić palnika, tak, bo z tej cebuli wycieka ta woda biała, ten sok, możecie wziąć na nieutłuszczonej patelni, na suchej patelni, przekroić tę cebulę na pół i po prostu opalić na ciemno, na ciemny, ciemny brąz z obydwu stron.
Osłaj. A po co?
Dla aromatu.
A.
Teraz mamy tutaj selera naciowego, pokrojonego wzdłuż, żeby więcej aromatu z niego wydobyć.
Dobra.
I tego selera nie dodaliśmy do warzyw w piekarniku, dlatego że on ma takie nici. Ciągną mu się takie nici. Więc wkładamy je do rosołu, żeby aromat z nich wydobyć, z tego selera, wydobyć z niego aromat, ale wyrzucimy go przed zblendowaniem zupy.
To nic.
To już weźmiemy. <laughs> Do gara, do mięska.
Dobra, wrzucam, to jest proste. Co dalej?
Tak. Około 1,5 litra wody wlewamy. Tu mamy pół, zaraz dolejemy resztę.
Okej, czyli już widzę, że mamy. To dobrze, że powiedziałaś ile dokładnie, bo najgorzej jest wlać konkretną wielkość.
Teraz do garnka dokładamy kostkę warzywną.
Dobra, dawaj, ląduję. Hop.
Trochę soli.
Czyli mów stop.
No, mniej więcej pół łyżki, pół łyżeczki.
A, ile to pół łyżeczki, ja ci dam.
I pieprzu.
Musimy to kiedyś sprawdzić.
<laughs> Parę machnięć.
I już parę? Już to parę? Czy ja nie jestem taki bardzo ścisły, więc musisz mówić konkrety.
Wystarczy, no. Dobra. I teraz idziemy z widelcem do naszej cebuli, która już zaczyna się opalać na dosyć ciemny kolor.
No, no.
Dokładnie o to nam chodziło, ale z drugiej strony jest biała, więc jeszcze ją troszkę podpieczemy.
I teraz cebula już jest mocno opieczona.
Dobra, czarna.
Wyciągasz.
Dobra, jak smoła. Okej. O, jest, możemy wyjąć. Czy najpierw?
Wyłącz, no i
Dobra, biorę. Uciekła mi jak zawsze. Dobra, jest. Będę później mył jeszcze kuchenkę.
pokaż, jaka jest opieczona.
Więc jest taka podpieczona. Okej, i co? Do gara.
Do gara. Tylko nie chlupnij na siebie.
No właśnie, może nie.
<laughs> Okej.
Dobra. I co? Tyle?
No i tak przygotowaną mięsko z warzywami kładziemy na palniku.
Dobra, to umiem zrobić.
Średniej wielkości palnik.
Dobra, średni jest z tyłu. Dobra, przykrywamy i co? Na pełen?
Na pełen. Jak zacznie wrzeć, zmniejszacie na minimalny, na najmniejszy.
Dobra, ile ma się tak gotować?
Około godzinę.
Okej.
Mięso ma być miękkie, bo mięso sobie potem możecie zjeść osobno.
Czyli tu 40, tu godzina, no to mamy łącznie ponad godzinę wolnego.
To wracamy do Was po upieczeniu warzyw, ugotowanym rosole. Teraz będziemy przelewać, Ty będziesz przelewał rosół do tego garczka mniejszego.
Okej. Ale już?
Tak, no.
O, bosko.
Przez siteczko, żeby nam się tutaj nie, tylko się nie ochlapł.
No właśnie.
Albo nie wywal wszystko na podłogę.
Gorzej jak mi to łódko chluśnie i zrobi tutaj zaraz nam powódź.
Możesz nie wszystko ryzykować.
Ła! Poleciało. Dobra, ale tylko por.
Więc
Więc żyjemy, poczekaj.
daj tutaj.
Dobra.
Łódko możecie wykorzystać do innych rzeczy.
Co dalej?
Teraz przekładasz warzywa do...
Tym pewnie to już patuku, skoro przygotowałaś.
Tak. <laughs> Ale też nie wszystko na siebie.
Tak, dobra, okej. No właśnie, żeby nie chlusnąć. A.
Akurat ta dynia była dosyć sucha, więc nie ma w niej...
Chyba dobrze pokroiłem, co?
Chyba tak, chyba Ci się udało. Mogliśmy mieć większy garczek.
Kurczę, a zmieści nam się to w ogóle?
Zobaczymy.
No, świetnie. Potem będę przelewał i pół wyleję. Dobra, i co, ja to jeszcze mam zblendować potem?
Tak?
Nie ma opcji, nie wejdzie to tutaj. Chyba.
To weźmiemy większy garczek.
No to cięcie.
Wracamy do Was z większym garnkiem.
Większy garnek, więcej możliwości.
<laughs> Teraz się zmieści.
Tak, więcej obiadku. Okej, dobra, czyli dalej przekładamy sobie wszystkie warzywa. Jak na razie się nie ubrudziłem, więc jest sukces. Okej. Dobra. Ładnie podpieczone warzywka.
Ok. Mocno spieczone, tak?
Ładnie pachną.
Do tych warzyw dodamy imbir. Ja używam raczej imbiru, tak, bo do dyni imbir pasuje na rozgrzanie, na zimę, na jesień.
Imbir? Okej. To właśnie takie rozgrzanie.
Tak, ja używam imbiru mielonego, raczej do zup. Zaraz tutaj sypiemy łyżeczkę, płaską łyżeczkę.
Dobrze.
Proszę bardzo.
Dobra. Czyli ile mam sypać?
Płaską łyżeczkę,
Płaską łyżeczkę. Czy to jest wystarczająco płaska?
bo inaczej będzie ogień.
Nie, jest trochę nie aż tak płaska. O nie, za mało.
Teraz, dla kogo jest płaska łyżeczka?
To jest płaska?
Może być.
Tak? Nie płaska, ale jest okopką, ale mniej.
Tak.
Dobra.
Ok.
Jest ok?
Trochę soli i pieprzu jeszcze,
Dobra, nie zepsujmy tego.
bo
Tyle?
na razie tyle. Będziemy doprawiać po zblendowaniu.
Dobra. Na bieżąco.
Każdy doprawia według swojego smaku.
Patrz na sól, na pieprz znaczy.
My mniej wystarczy, no?
Dobra.
My wolimy mniej słodkie zupy, więc więcej solimy, więcej używamy pieprzu i imbiru.
I co? Blendujemy?
Blendujemy, tylko najpierw wciśnij, żeby na ciebie nie chlusło.
No okej, to mądra rada.
Trzymaj garczek, żeby ci nie uciekł. Dołem masz mocniejszą.
Ła! No i chlusłem.
No właśnie.
Dobra.
Nie podnoś go do góry, tylko trzymaj cały czas.
Będę sprzątał. Później.
Jak bardzo wychylisz, to zacznie chlapać do góry.
No właśnie już ochlapał mnie.
A trzymaj cały czas. Tylko trzymaj pod powierzchnią.
Dobrze, dobrze, nie wtrącaj się.
Ten cię uczy. Jak podniesiesz ponad powierzchnię, to będzie chlapało wszędzie.
No wiem, wiem.
Wiem, wiem. <laughs> Tak, żeby wszystkie warzywa były zblendowane. O! To ja jest uchlapana.
Serio?
Serio. <laughs> Nie podnoś ponad powierzchnię.
Dobra, dobra, no a jak mamy zblendować całość?
Tak, ja będzie do mycia. Ja ci pokażę.
Dobrze. Pani ekspert pokaże, jak się blenduje.
Tutaj. Zaraz pod powierzchnią, ale u samej góry, ale jeszcze pod powierzchnią, wtedy tak nie chlapie.
No tak samo robiłem. Dobra? Jest ok?
Jak zwykle mieszałam gęsta ta zupa.
Zawsze gęstą zupę można czymś rozrzedzić.
Na przykład odrobiną rosołu jeszcze lub wody, tylko po prostu wtedy musicie bardziej doprawić.
Albo... Dokładnie.
Co jesteś w dyni.
No świetnie. Dobra, czy wszystko mamy już? Bo zupa gotowa?
Wszystko mamy, teraz próbujesz, czy nie trzeba dołożyć soli, pieprzu, ale to już każdy według własnego uznania robi.
No i taka gorąca.
Słodka?
Słodka. Mało ostra. Więc coś trzeba dosypać. Ale spróbuj ty.
Na pewno sól, na pewno pieprz i jeszcze imbiru. W ogóle imbiru nie czuć.
Dobra.
Czyli robimy teraz według mnie.
O nie, aż tyle imbiru? Trzeba było mówić od razu dwie łyżeczki.
Nigdy nie wiem, zawsze próbuję i na bieżąco doprawiam.
Co, jest znowu blender?
Może być blender, a może być po prostu łyżka już teraz.
Mamy zblendowaną. Najlepiej byłoby ją postawić na ogniu. Wtedy ona się tak lepiej rozejdą te przyprawy.
Smaki się przegryzą.
Dokładnie. Na pewno zupa będzie inaczej smakowała po kilku godzinach od zrobienia, jak sobie odstoi, a po przechowaniu jej w lodówce przez noc, jak już będzie zimna, całkiem w ogóle może zmienić swój smak. Na pewno na lepsze, na plus.
Dobra, próbujemy znowu.
Próbuj. Teraz będzie na pewno gorąca.
Dobra, to już to. No tak, zamieszane. Dobra, żeby się nie oparzyć. No, lepsza.
Może być?
Może być.
No to jak może być? Muszę sprawdzić.
Próbuj jeszcze ty. Tak, próbuj jeszcze ty. Teraz jest ostrzejsza. Pali w gardło. Ale dobra.
Jeżeli się przegryzie i będzie dużo lepsza.
Super. Dobrze, no to mamy to. Także smacznego.
Dał radę. <laughs> Zupę dyniową możecie podawać w różnych wersjach, z różnymi dodatkami. My tutaj pokazujemy jedną wersję z jogurtem naturalnym, który możecie zamienić w śmietanę i bazylią, a druga wersja jest z oliwą i ziarnami dyni.
<laughs> Obie wersje bardzo dobre. Jeżeli chcecie zobaczyć dokładny opis, jakie składniki, jak, co i jak po kolei przygotować, napisane trochę po męsku, czyli łopatologicznie, to zapraszamy do naszej społeczności. Tam znajdziecie właśnie wszelkie informacje. Gdzie to znaleźć? W link w opisie do tego filmiku. Zapraszamy.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia.